We're talking legends. Won't back down until our hands are to the heavens. Heroes, we're talking legends.
Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam was do kolejnego odcinka Stargirl. Zapraszam. Na początku widzimy takie małe przepychanki z Wildcat, z jednym tutaj z tych no, członków nowego Injustice Society of America, który no, mówi, że no wie, co ona i jej przyjaciele zrobili i że zapłacą za to. No i w kolejnej scenie widzimy, jak Bethany jest nękana przez córkę Sportsmastera. Więc no tutaj na pewno tutaj będzie ona gnębiona dłuższy czas, ponieważ no ona mówi, że wie, że to przez nią jej rodzice są w więzieniu. No i to by się zgadzało, to dzięki jej, jej przyjaciołom, no tutaj oni trafili do, no, do pudła. W kolejnych scenach widzimy, jak Injustice Society of America atakuje Pata, no i dosyć mocno go obijając, to właściwie on już trafia do szpitala po tych właśnie tutaj zajściu. No i on mówi, że nie będzie tutaj bił dzieci, co oczywiście był jego błąd, jak tutaj widzimy, bo aż tak go zmasakrowali, że trafił do, do szpitala. No a robota widzimy już, jak rozwalili, tutaj będzie tutaj miał Pat masę pracy, żeby tutaj go znowu uruchomić i znowu tutaj pewnie jakieś będą ulepszenie, żeby no pokonać nowe Injustice Society of America, to na pewno się wydarzy. Na pewno będzie to naprawiał tego Stripesiego. Ponadto porwali Majka, czyli no siostrę, znaczy siostr, jego siostrą jest Stargirl, a on jest bratem Stargirl. Okej, no i tutaj musi, muszą od, no wezwanie ode, odebrać właśnie, to właśnie, gdzie ich tutaj wezwali złe stowarzyszenie. No i dosyć fajna tutaj walka jest wywołana, dosyć fajny tutaj był moment, gdzie tutaj za Sportsmastera nowego tutaj wyświetliła doktor Midnight tutaj wyroki, za które są tutaj no jak rodzice, właściwie jej rodzice tutaj do więzienia. No i oczywiście to ją dezorientuje, no i zostaje powalona przez jednego z naszych bohaterów. No naprawdę dosyć fajna walka, jedna z lepszych, jak tutaj widzieliśmy w tym sezonie, gdzie właśnie wspólnymi siłami całe J S A pokonuje i E S A.
No oczywiście to, no i wspólnymi siłami właściwie to na końcu przegrywali, a właśnie dzięki tutaj no, pomocy wszystkich tutaj razem, że tutaj razem zaczęli walczyć, tutaj te wszystkie fajne ruchy takie razem waleczne, no udało im się tutaj ładnie ich po, porachować im kości, no i co najważniejsze Majka uratowanie, no ale oczywiście to nie jest koniec. No i pojawia się Shade, no, który no tutaj się nawet sama doktor Midnight się pyta, czy co się dzieje, on jest po naszej stronie <laughs> i Stargirl sama odpowiada, że to sama nie wie, więc to, to jest mega, no ale to no niestety no później dowiadujemy się, że no tutaj wzywają nasze no, Injustice Society of America wzywa Eclipso, który Eclipso mówi, że Shade jego się boi. No i w kolejnej scenie widzimy, jak Stargirl wali w ten kryształ Eclipso, żeby powstrzymać Eclipso, a tak naprawdę ona <laughs> uderza w ten, tym barem w ten kryształ, no i uwalnia Eclipso z więzienia, no czyli no dzięki no super Courtney wypuściła się na świat największe zło, jakie może być, więc no gratulujemy, to tak jakby szatana z piekła ktoś wypuścił i na ziemię, nie, żeby tutaj troszkę popsuć, no doskonale, doskonały pomysł. No i pierwsze co robi nasz Eclipso to oczywiście podziękowanie swojemu życielowi, no żywicielowi, który go tutaj trzymał i który go używał. Właściwie Eclipso ją używał, no i czyli no wpakowanie jej do tego wymiaru swojego, więc no super, dzięki za taką pomoc, nie? Oczywiście <laughs> Eclipso wszystkich powalił, a na końcu tutaj Shade mówi, że, że z dziećmi tak fajnie walczyć, ciekawe, czy z dorosłym sobie poradzi, no a wtedy przez jego całą magię przeszedł nasz Eclipso, mówiąc, że, że to właściwie jego moc podchodzi z jego domu, po czym no go jakby no zabija, więc no widzimy, że no Shade był nie do pokonania, tutaj był dosyć mocnym przeciwnikiem naszych bohaterów, a Eclipso jest wręcz nie do pokonania, więc no ciekawe, jak oni sobie z nim poradzą. Ja prawdopodobnie znowu tutaj powiem to, że no pomoże im Flash, nie? Jay Garrick się ma pojawić w tym sezonie, więc no jak najbardziej teraz jest do tego okazja, gdzie no taki potężny jest przeciwnik. Naszym bohaterom udaje się jednak go ostatecznie jakoś tako żegnać, no i tak, ale i tak widzimy, że no dosyć mocne straty oni ponieśli, a Eclipso w ostatniej scenie odcinka zamieni się w chłopca, którym był na samym początku. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, był naprawdę mega, mega dużo akcji, mega dużo zwrotów, no i w końcu poznaliśmy Eclipse. Eclipso się pojawił, no i jest najpotężniejszym jakim Najpotężniejszy właściwie przeciwnikiem, <laughs> jakim tutaj mógł Team Stargirl się zmierzyć. No zobaczymy, jak oni sobie poradzą. Na pewno no nie poradzą sobie w takim składzie. No muszą chyba jakiegoś nowego <laughs> superbohatera wezwać. Czyżby crossover z Flashem, a na pewno się Jay Garrick pojawi. Fajnie było, jakby już Supergirl się pojawiła tutaj. Byłoby takie przyjęcie pałeczki, no aczkolwiek wiem, że Supergirl najpewniej się tutaj nie pojawi, ale zawsze fajnie marzyć. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się i do usłyszenia.